piętnaście tysięcy dolarów nagrody dla tego, kto znajdzie miejsce w Nowym Jorku, w którym doświadczy absolutnej i nieprzerwanej ciszy przez piętnaście minut. dziesięć lat temu podjął się tego wyzwania Khajak Keledji, a jego poszukiwania skończyły się niepowodzeniem. To właśnie dlatego założył popularne teraz nowojorskie centrum medytacyjne Inscape. Wróćmy do Polski. Kiedy ty masz okazję przebywać w ciszy przez dłuższą chwilę? Warszawa zajmuje drugie nieszczytne miejsce w rankingu najbardziej hałaśliwych europejskich stolic. Miasta dynamicznie się rozwijają, przez co wzrasta częstotliwość i natężenie hałasu. W Polsce świadomość na temat szkodliwości hałasu jest wciąż niska, mimo wieloletnich działań ze strony Unii Europejskiej, które określa Dyrektywa dwa tysiące dwa czterdzieści dziewięć W. Światowa Organizacja Zdrowia W H O od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zaleca, aby hałas w środowisku nie przekraczał pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu decybeli w dzień i czterdzieści do czterdziestu pięciu decybeli w nocy. Z pewnością możesz sobie wyobrazić, że globalnie zanieczyszczenie hałasem jest niebezpieczne, ale czy zdajesz sobie sprawę, co to oznacza dla ciebie? Przeczytaj, gdzie i jak hałas może wpłynąć na twoje zdrowie, słuch, ale także na długość życia. Czy to ptak? Czy to samolot? A może samochód? Każde z nich wydaje dźwięki, jednak to środki transportu najbardziej są szkodliwe dla twojego zdrowia. Kiedy jesteś kierowcą lub pieszym, doświadczasz hałasu na poziomie od siedemdziesiąt pięć decybeli, samochód osobowy, poprzez osiemdziesiąt sześć decybeli, autobus, nawet do sto osiem decybeli, samolot, gdzie sto dwadzieścia pięć decybeli to już granica bólu. Dowiedziono, że długotrwała ekspozycja na drażniące dźwięki powoduje obniżenie koncentracji, zaburzenia procesów poznawczych, ma nawet wpływ na czas reakcji. Pomyśl o tym, kiedy będziesz prowadzić samochód, czy warto jeszcze obniżać skupienie głośną muzyką z podkręconym basem? Co brzmi w czterech ścianach, tam pozostaje, gdy już przedrzesz się przez korki i dotrzesz do pracy, możesz w końcu odetchnąć od harmidru ulicy. Niestety nie. W biurze, a często i w domu otaczają nas urządzenia, które emitują jednostajne, trwałe dźwięki, które niekoniecznie wyłapiesz uchem. Są to tak zwane infradźwięki, kojarzą ci się ze słoniami i wielorybami, które porozumiewają się z ich pomocą. To dobrze, sporo wiesz, charakteryzujące się niską częstotliwością do dwudziestu herców.
Co wokół ciebie je wydaje? Jest to sprzęt komputerowy, klimatyzacja, specjalistyczny sprzęt I T rozmieszczony w różnych miejscach budynku czy odgłosy z pobliskich placów budowy. Badania wykazały, że gdy doświadczasz ich przez dłuższy czas, mogą wywoływać spadek koncentracji, senność i zmęczenie, obniżenie samopoczucia, w niektórych przypadkach agresję. Trudno z nimi walczyć, ponieważ nie zatrzymuje ich ukształtowanie terenu, naturalne przeszkody i ściany. Fala dźwiękowa wędruje bardzo daleko z taką samą mocą. Czego oczy nie widzą, to narządy usłyszą. Hałas wpływa na nas cały czas, rozprasza, irytuje i spowalnia czas reakcji. Nasze wnętrze również odczuwa jego skutki. Podnosi się poziom hormonów stresu w organizmie, co wpływa na jego ogólne funkcjonowanie. Zwiększa ryzyko podniesienia ciśnienia tętniczego, a nawet niedokrwiennych chorób serca. Coraz więcej osób doświadcza bezsenności i problemów z zaśnięciem. Niedostateczna higiena akustyczna ma tutaj ogromne znaczenie. Udowodniono także, że hałas jest przyczyną przedwczesnego starzenia się i w trzydziestu przypadkach na sto skraca życie o osiem do dziesięciu lat u mieszkańców dużych miast. W poszukiwaniu ciszy co w takim razie możesz zrobić, aby choć trochę zmniejszyć oddziaływanie wszechobecnych dźwięków? Częściej wybieraj komunikację miejską, zamiast jazdy samochodem, zawsze to jeden pojazd mniej na drodze, a może przejażdżka rowerem do pracy lub spacer po zakupy? Zaoszczędzisz na paliwie i zadbasz także o czystość powietrza. Warto zainwestować w dobre słuchawki, gdy bez muzyki żyć nie możesz. Wiele firm oferuje sprzęt z funkcją A C N, Active Noise Cancelling, dzięki której większość hałasu jest odbijana, na przykład dźwięki o wyższych częstotliwościach, jak syreny alarmowe, klaksony czy komunikaty są przepuszczane ze względu na bezpieczeństwo i możliwość usłyszenia, czy już zapowiadają wjazd twojego pociągu na peron. Za każdym razem możesz także podjąć decyzję, czy tę solówkę ulubionego gitarzysty musisz usłyszeć na full, czy jednak możesz zmniejszyć głośność i nadal delektować się piosenką. Posiadacze ogrodów również mogą zapewnić sobie zielony kącik ciszy. Dwa rzędy siedmiometrowych topoli są w stanie wytłumić dwadzieścia decybeli, a gęsty żywopłot dodatkowe osiem do jedenastu decybeli. Zapotrzebowanie na miejsca, gdzie można się wyciszyć, rośnie. Dlatego, oprócz miejsc medytacji, na lotniskach czy w centrach handlowych znajdziesz specjalne fotele lub kabiny, które izolują cię od zewnętrznych bodźców. I zawsze pamiętaj, że wcale nie tak daleko są Bieszczady. Uśmiech. Raport lepsimy.
Teczka trendów dobrego życia cztery P dwa tysiące osiemnaście Wpływ hałasu komunikacyjnego na stan środowiska akustycznego człowieka, Ida Leśnikowska-Matusiak, Aneta Wnuk Instytut Transportu Samochodowego, zero trzy dwa tysiące czternaście Wpływ transportu drogowego na środowisko naturalne człowieka i zagrożenia występujące w transporcie drogowym rzeczy, bezpieczeństwo i ekologia, Małgorzata Walendzik, Marek Łebkowski, Gabriel Nowacki, sześć mniejsze dot, większe dwa tysiące szesnaście Badania hałasu niskoczęstotliwościowego w pomieszczeniach do prac biurowych i koncepcyjnych, doktor inżynier Anna Kaczmarska, doktor inżynier Witold Mikulski, doktor inżynier Małgorzata Pawlaczyk-Łuszczyńska, Bezpieczeństwo pracy, jeden dwa tysiące sześć, Preis, L R. Gołębiewski, Wpływ hałasu na organizm ludzki, w w w kropka staw, amu, edu, pl slash tylda apraton slash wpływ podkreślenie halasu podkreślenie na podkreślenie organizm podkreślenie ludzki podkreślenie ap podkreślenie R G procent dwieście dwa podkreślenie zero cztery podkreślenie dwa tysiące czternaście podkreślenie final P D F jedenaście kropka zero siedem dwa tysiące czternaście, Starkowski D. Bieńczak K. Zwierzycki W. Samochodowy transport krajowy i międzynarodowy T trzy System Serwis Poznań dwa tysiące siedem, Archiwum, C O P, P L slash sześć tysięcy pięćset czterdzieści jeden, H T M L jedenaście kropka zero siedem dwa tysiące czternaście.